Cześć! Nazywam się Mateusz Bereda, jestem programistą od ponad 6 lat, a od ponad 4 pracuję w Comarch. Zajmuję się również szkoleniem programistów. Zapraszam na moją sesję, w ramach której zaprezentuję Wam narzędzie Swagger. Ułatwi Wam ono tworzenie dokumentacji Waszego REST API i pozwoli na szybszą implementację zewnętrznego API w Waszych aplikacjach. Do usłyszenia na sesji podczas Comarch Competence Day.
Witam serdecznie. Nazywam się Krzysztof Czajkowski. Mam przyjemność zaprosić Was do udziału w Comarch Competence Day. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Was sesję w ramach tego wydarzenia, sesję pod tytułem Analityczne rozszerzenia języka SQL w środowisku Oracle na przykładzie wyszukiwania wzorców. Bardzo gorąco zapraszam do udziału w tej sesji. W myśl zasady wiedza kryje się w danych. Postaramy się wspólnie odkryć nieco z tej wiedzy, wykorzystując serwer Oracla, wykorzystując wyszukiwanie wzorców. Serdecznie zapraszam. Zapraszam również do udziału w pozostałych sesjach tego wydarzenia. Do zobaczenia 25 czerwca. Cześć.
Dzień dobry, nazywam się Jarosław Kowalik, jestem kontrolerem finansowym oraz kierownikiem działu kontrolingu. Zapraszam serdecznie na warsztat pod tytułem P&L in Excel, w ramach którego omówię praktyczne aspekty przygotowania rachunku zysków i strat w podstawowym narzędziu operacyjnym każdego finansisty, czyli Microsoft Excel. W ramach warsztatu omówimy tematy jak wizja rachunku zysków i strat, przygotowanie standaryzacji, proces dostarczania informacji zarządczej, wykorzystywanie tabel przestawnych ze szczególnym uwzględnieniem elementów obliczeniowych. Porozmawiamy, dlaczego warto stosować tabele jako źródło danych oraz dlaczego Power Pivot jest taki power. Zapraszam serdecznie, kolejna edycja Comarch Competence Day, tym razem online. Do zobaczenia.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji Comarch Competence Day 2020. Ja nazywam się Grzegorz Stolecki i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa godzinny warsztat dotyczący biblioteki Shiny. Jest to komponent, który pozwala na tworzenie interaktywnych aplikacji w języku R. Ja zajmuję się już od ponad 25 lat projektowaniem i wdrażaniem aplikacji analitycznych i rozwiązań raportowych dla organizacji o różnych rozmiarach. Jestem trenerem w Centrum Szkoleniowym Comarch, prowadzącym szkolenia z obszaru baz danych, programowania w językach R i Python, sztucznej inteligencji oraz uczenia maszynowego. Jeszcze raz zapraszam na moją sesję. Dziękuję.
Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, jaka jest przyszłość raportowania? Tak, oczywiście. Poprawna odpowiedź to sztuczna inteligencja. Jakkolwiek to nie jedyny ważny element. Istotna jest również mobilność. Chcemy przecież mieć dostęp do danych o każdej porze i w każdym miejscu.
Ja nazywam się Adam Bartosiewicz i zapraszam Was na warsztat o mobilnych raportach podczas Comarch Competence Day Online. Do zobaczenia.
Cześć, nazywam się Izabela Mejza, jestem trenerką komunikacji i mediatorką i chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na warsztat dotyczący rozwiązywania konfliktów, który odbędzie się w ramach Comarch Competence Day. Na tym warsztacie będziemy mówili o pracy zdalnej, o tym, jak rozpoznawać pierwsze symptomy konfliktów podczas pracy online, jak reagować, jak sprawiać, żeby zespół pracował efektywniej i lepiej i jak te konflikty rozwiązywać. Do zobaczenia 25 czerwca.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Libera i chciałbym zaprosić na moją prezentację dotyczącą wydajnych zapytań. Pamiętajmy, że wydajne zapytania w bazie danych to wydajna, szybsza aplikacja. Przedstawię podczas tej godzinnej prezentacji, która będzie przesycona praktycznymi demonstracjami, jakie są najczęściej używane indeksy w SQL Server. Indeksy wierszowe i kolumnowe. Przedstawię różnice między nimi, dzięki temu uczestnicy będą wiedzieli, kiedy wybrać ten pierwszy wierszowy, a kiedy ten kolumnowy. Pokażę, jak je tworzyć, jak przetestować wydajność, jak czytać plany wykonań zapytań, jak porównywać wydajność tak, aby zapytania kończyły się jak najszybciej, a co za tym idzie, aplikacja działała wydajnie. Zapraszam.